Jesteśmy na włoskiej Monzy, torze, którego tak naprawdę nikomu nie trzeba przedstawiać, bo wszyscy go dobrze znają. Mnóstwo włoskich kibiców wspierających przede wszystkim może nie tyle swoich rodaków, co Ferrari. Czerwone Ferrari, dlatego nim właśnie się przejedźmy. Zaczynamy od bardzo mocnego dohamowania z trzystu czterdziestu średnio kilometrów na godzinę do siedemdziesięciu. No i pierwsza szykana Rettifilo a za nami. Tor bardzo szybki, tor, na którym docisk to jest kwestia naprawdę bardzo minimalna. Tutaj najla-, najważniejsza jest prędkość, którą trzeba osiągać na szybkich łukach i długich prostych, podczas których mogą się schłodzić hamulce, a one będą miały dosyć sporo pracy, bo jest mnóstwo właśnie takich dohamowań jak przed momentem do szykany della Roggia, a teraz już jesteśmy w Di Lesmo, to jest sześć i siedem za moment. E, Te zakręty mniej więcej na czwartym lub trzecim biegu, zależnie od tego, czy to jest czasówka, czy wyścig. No i dojeżdżamy do prostej di Serraglio. To jest miejsce, gdzie można włączyć ruchome tylne skrzydło, no ale znów mocne dohamowanie, no i słynna szykana Ascari, czyli trzy zakręty, lewo, prawo i lewo. Dalej jest prosta, na której nie można używać D R S-u, a tam by się przydało, bo tu jest też dosyć długi odcinek i dohamowanie przed zakrętem numer jedenastym. Ostatnim na okrążeniu to jest oczywiście parabolika. Długi, niebezpieczny, ale już w jego połowie tak naprawdę naciska się gaz i rozpoczyna mknięcie do mety okrążenia. I można też jeszcze włączyć system D R S, także życzymy kierowcom dużo prędkości, sprawnych hamulców i alternatorów oraz jak najmniej przestrzelonych szykan, co we Włoszech zdarza się dość często.